Cześć. Dzień dobry. Dzisiaj będzie masaż tej bruzdy nosowo-wargowej. Bardzo poważnie brzmi, <laughs> ale ona jest tak widoczna, że na, z nią się, nią się trzeba zaopiekować. Po prostu. Będzie to masaż całej twarzy, ale tutaj bardziej się skupimy na tych, na tych rejonach twarzy. Ok? Zaczniemy. Ja zacznę od szczotki, ale ta szczotka jest tylko do ciała, spokojnie. Jest w naszym sklepie jako nowe akcesoria, także popatrz sobie i poczytaj. Agawa, to jest agawa, także to jest naturalne włosie. No i cóż, natura to chyba zdrowie, nie? Zaczniemy od tego, że, że dekolt, dekolt yy, przeczeszemy, poszczotkujemy sobie szczotką i potem już odłożę szczotkę i zacznę już dłońmi. A dłonie to Twoja młodość, pamiętaj. Masz je, więc działaj. Uwaga, zaczynamy. <clears throat> Na razie na sucho, nie ma żadnego kremu i tak niech zostanie. Potem włączymy krem i będzie już z kremem, ok? Na sucho, oczywiście yy, wykonując ten masaż jesteś bez koszulki i w ten sposób masujemy, szczotkujemy sobie dekolt, tak? W stronę serca, więc ruchy takie bardzo wymiatające. O, w ten sposób, tak? I tutaj w ten sposób. I w ten sposób. Tu są obojczyki, tak? I te obojczyki, o, też sobie rach, ciach, ciach, wymasujmy. Delikatnie, nie naciskamy. To jest tutaj część bardzo, bardzo delikatna, więc nie szorujemy, a po prostu tak szczotkujemy sobie. Ja jeszcze szyję troszeczkę podciągnę, żeby uaktywnić, żeby uaktywnić limfę. Tak? Czyli limfę, no to trzeba w dół. Zrobiłam do góry, no ale można w dół. W dół tak limfę nam się pobudzi, a trochę do góry niech się nam wyliftinguje, tak? Czyli troszeczkę delikatnie, delikatnie, delikatnie. Hop. Dół też sobie możemy <clears throat> lekko szczotką poszczotkować, tak, żeby tutaj ją uaktywnić mocniej. O, ok, odkładam szczotkę. Jeszcze nie kładziemy kremu, bo zrobimy jeszcze taki, takie masaże. Tutaj mi kotek chodzi, bo ona musiała też być tutaj.
Więc bez kremu robimy takie, łapiemy i przekręcamy. Ukrwienie całej twarzy i przez to odżywimy tą twarz. Będzie ładny koloryt twarzy. Te zmarszczki też się, no nie wiem, dotlenią, tak? Mięśnie się dotlenią, a zmarszczki się po prostu złagodzą. O, może tak. O, w ten sposób i dół to samo. Ale łapiesz większą część, łapiesz większą część, większą część z tkanką głęboką, tak? Z tymi mięśniami. Musisz to poczuć. Nie samą skórkę, tak? Nie, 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 tak? Tylko łapiemy i po prostu masujemy. Robimy taki lifting mocny, bo będzie naprężenie, tak? I mi się już, zobaczcie, jak ładnie zaczerwieniła i twarz, i, i dekolt, i trochę ta szyja. Super, tak? Odżywcze, mm, wszystkie odżywcze witaminy, minerały, które mamy z jedzenia, właśnie w ten sposób będą się super y, wchłaniać bardziej w ciało, bo y, układ krwionośny będzie pobudzony. No ja już jestem ładnie zaczerwieniona i to jest super, tak? Czyli tutaj tą bruzdę też łapiemy, o, łapiemy i przekręcamy. Hmm? O, i przekręcamy. Tak, z nią trzeba trochę powalczyć, bo ona jest super. Na pewno do czegoś jest super, no ale niekoniecznie my chcemy to oglądać. <laughs> Okej, super. I tak, i tak niech będzie. Ym, <clears throat> smarujemy teraz kremem swoim ulubionym. Ja posmaruję złotą maską, bardzo ją lubię. Możecie też użyć naszego masła, tak, do, do, do ciała, ale ono akurat do masażu jest też bardzo fajne. Ja y, chcę się poczuć troszeczkę luksusowo i na bogato, więc zrobię masaż po prostu y, złotą maską. Troszeczkę sobie tutaj nakładam. Ona jest, y, złota maska jest szczególnie do tej pielęgnacji y, skóry delikatnej wokół oczu, tak? I tutaj ona jest do tego stworzona, no ale jako że ma dużo olei, olej lniany, ryżowy i migdałowy, tak? Pięknie pachnie, tak słodziutko, w związku z tym nadaje się też i do takich masaży, tak? Ale głównie kładziemy ją na noc dwa razy w, w tygodniu pod oczy i, i tutaj na powieki. Tu jest złoto koloidalne, więc ono bardzo głęboko wchodzi i tam aktywuje nam ten kolagen. To jest bardzo dobre, bo kolagen to jest y, budulec y, tkanek, a on już zasypia z wiekiem, tak? Jak się ma tak dużo lat jak ja. Dobra, <clears throat> zaczynamy. Najpierw sobie, o, przeczeszemy tą twarz troszkę, tak? O, od razu nam trochę limfa już zejdzie. Super. Tu ją uaktywniliśmy, więc ona tutaj spokojnie i bardzo fajnie będzie schodziła, tak? I Małe oklepywanko. Oczywiście to będziesz ro- możesz robić yy, dłużej niż, niż, niż ja teraz, ale chodzi o to, że ja Ci pokażę yy, te metody, które działają, tak? Działają i stosować je regularnie, to będą naprawdę widoczne efekty, tak? Robimy taki fortepian sobie tutaj przy tej bruździe nosowo-wargowej i tutaj naprawdę dłużej się trzeba zatrzymać i sobie ją po, pofortepianować, tak? Gilu, gilu. Ok, tak? I jeszcze ja lubię ten taki ruch, on jest taki, taki mocniejszy, tak? Czyli dłonie, tak? I takie, o, takie jakbyś grabkami rozszerzała, tak? O, i w ten sposób po drugiej stronie to samo. Tak. Tak, nawet tak przyciśnij. Tak, to ma być odczuwalne. To nie może być takie kizia-mizia. O, i jeszcze takie wygładzanie w ten sposób. Wygładzanie w ten sposób. Podociskanie. Tak. Tak. O, w ten sposób. Zrobimy taką ładną linię tutaj sobie na twarzy. Te kości policzkowe się będą tak nam u-, <clears throat> uwypuklać, tak? Po takich, o, głębokich, nawet twarz możesz położyć sobie na tych palcach. W ten sposób. Super. Dobra. O, i jeszcze na sam koniec. Hop do góry, hop do góry, hop do góry, tak? I o, jeszcze takie wygładzanie, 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 takie mocniejsze, mocniejsze. Kładziesz sobie głowę na tych, o, na tych dwóch palcach i taki ruch, hop. No i jeszcze tak pobudzić, poliftingować sobie tą twarz w ten sposób. Hop, hop, hop. I ostatni ruch taki już naprawdę liftingujący, czyli do góry i tutaj ściągać z dołu właśnie w stronę głowy, czepca, do góry. Po prostu hop, tu i hop. I z drugiej strony to samo. Hop i tak. I tak robimy, że tą, tym palcem również tutaj przesuwamy, tak? Czyli taki dosyć mocny ruch i hop. W ten sposób i hop, i z czoła ściągamy hop. I z czoła ściągamy hop. I pada deszczyk. Jeszcze na sam koniec. No i dobra, mamy to.
Nie trudno, a codziennie jak będziesz takie coś wykonywać, to naprawdę będzie piękna, piękna twarz, odmłodzona i taka bardzo, bardzo przyjemna, jak ja to mówię, w obyciu. <laughs> Jeszcze na sam koniec możesz sobie dołożyć złota koloidalnego, który jest tutaj w tej masce. Oczywiście jest to u nas w sklepie, także możesz sobie poczytać, popatrzeć, jak Ci pasuje. Zapraszam. Wszystkiego dobrego. Pa.